Dzień dobry panie i panowie, Paweł z tej strony, jest dzisiaj piątuś, godzina czternasta czterdzieści cztery. Wyjechałem z Auckland i jestem w Bombay. To jest dzielnica, no dzielnica pod Auckland. Żeby nie było, że dojechałem jakoś gdzieś niedaleko, nie wiadomo jak daleko. Przykleimy sobie GoProsa tutaj, żeby było. Nie, ups, pięknie, pięknie, dobrze. Jest git, jest git. Dobra, jedziemy na zawody. Jedziemy na zawody. Uzbroiłem się w podcasty i muszę stwierdzić, że podcast Stravy, która to Strava właśnie ten podcast wypuściła, jest najgorszym podcastem, jaki kiedykolwiek słuchałem. Naprawdę dramat. Zrobili z tego dramat. No dobra. A mam do przejechania sto osiemdziesiąt kilometrów, więc nie jakoś tak strasznie. O, rowerek spakowany, wszystko wyczyszczone. Nagrałem wam film od jak przygotować rower. Więc możemy śmigać, jak mnie nic nie rozjedzie, nie rozjedzie z tyłu. Jedna rzecz, jaka stała się w Tajlandii, to uzależniłem się od picia wody gazowanej. Naprawdę, nawet kupiłem sobie taki syfon z, w Nowej Zelandii jest. SodaStream, nie wiem, czy jest w Europie, czy nie. Syfon, gdzie masz nabój na sześćdziesiąt litrów i sobie piję wodę gazowaną mineralną. Nie wiem, czy jaką, czy to jest. W domu piję kranówę. To jest jakaś z, z tego, ze źródła. Szósta godzina, prawie, trzydzieści jeden stopni.
Okej, pływanie zakończone. Można się pobiegać. I mamy wolne. piętnaście minut tylko, także bez szału, ale wystarczy. Fajna woda. Cieplutko, ładniutko. Bez jakiegoś wielkiego prądu. Trochę wiatru, ale damy radę. Dzisiejszy bieg jest genialny w swojej prostocie. dwadzieścia minut biegu luźnego i w te dwadzieścia minut wpasowane pięć razy jedna minuta w tempie startowym jutrzejszym. Luzik. Ja przyznam, że ładnie tu. Jedno z miejsc, jeżeli mi nie wyjdzie w Auckland i stwierdzę, że jednak chcę zostać w Nowej Zelandii, to to jest jedno z miejsc, w którym mógłbym mieszkać. Co prawda nie ma szans, żeby kupić tę chatę, bo wszystkie domy tutaj w okolicach kosztują około bańki, w sensie miliona dolarów, ale kiedyś ta bańka pęknie, więc może wtedy się ogarniemy. A tymczasem pobiegane, popływane, pojeżdżone. Bardzo ładnie. Gdzie jest mój dzień? Mój dzień na zegarku. Proszę bardzo. czterdzieści minut na rowerze, piętnaście minut pływania, dwadzieścia pięć minut biegania. I oto jest koniec. Można iść porozmawiać ze znajomymi, zjeść ogrom żarcia i spać. O, w zasadzie tyle. Jutro nawet nie wiem, muszę sprawdzić jeszcze em, trasę, bo chyba zmienili trochę. Tak jestem przygotowany do tych zawodów e, mentalnie w ogóle. No ale to takie zawody.
Gorąco w tym, w tym mieście. Dobra, zawody zawodami. Porozmawiamy o nich sobie troszeczkę później. A tymczasem ja zjeść, spakowany już jestem. dwa dziewiętnaście na rowerze, cztery pięćdziesiąt cztery łącznie. Ja to wezmę. Uff, dobre przygotowanie pod Ironman Nowa Zelandia. Za sześć tygodni. Wiem, co trzeba zrobić, żeby było lepiej. Jest na to plan i będziemy działać. Padnięty trochę jestem, potrzebuję, potrzebuję cukru. Cukry, a, takie złe.